Już jest. Tylko 2 miesiące pracy i 2 tanga są zupełnie pełne. Z paluchami podpisane. Także będzie coś z tego. A drugi pierwszy paluch. Okej, dalej. Teraz na tej pauzie, czy nie na tej pauzie akord? Chyba tak, nie? Tak będzie też piknie. Drugi pierwszy. Także jest dzisiaj, który dzisiaj jest? 21 marca 2025. W kwietniu o tej porze miały być skończone już wszystkie tanga, a ten dopiero jest drugi robiony. Tak długo schodzi. W ogóle ten drugi, La Copa Crista, będzie w ogóle jako dziewiąty. Także tak dziwny jest. Także jestem ciekawy, kiedy uda mi się zrobić wszystkie 10. Zobacz, nie wiem, czy będzie widać. Akurat jest właśnie tango numer 9. Tango numer 9 z 10. Mam nadzieję, że to będzie hit. Por una cabeza. Już trzeci dzień siedzę nad tym tangiem i już prawie mam klucz basowy. Jeszcze mi zostaną tylko paluchy, czyli aplikatura, to co jest najważniejsze. I za tydzień może będzie kolejne tango gotowe. Można odsłuchać kawałek. Specjalnie pianino ustawiłem, bo akordeon tutaj był bardzo nieczytelny. Tutaj jeszcze tak nie jest to tango znane, ale tutaj już, zobacz. O, zmiana tonacji. Mega. Także będzie się działo. Serwus muzykanci, mam coś niezwykłego.
Udało mi się zdobyć prawdopodobnie jedyny egzemplarz, oryginał, Lwów, ulica Batorego 7. Zobacz, co tu się dzieje. 1933-4 rok. Igo Kranowski. Tango Bajka. Zapomniane Tango Bajka. Zobacz, co tutaj się dzieje. Nieśmiertelny przebój Igo Kranowskiego. Mam nadzieję, że to będzie hicior. Prawdopodobnie, jak mówiłem, jest to jedyny egzemplarz. Ja już to przekładam, będzie w 10 tangach. Jest to już przełożone. Będzie to dokładnie odwzorowane. Nie znalazłem nigdzie nut. To są prawdopodobnie jedyne nuty w Polsce. Zapłaciłem za nie krocie. Nuty do 10 tang będą tańsze niż koszt uzyskania tych nutek, ale mam nadzieję, że podtrzymamy tą tradycję Igo Kranowskiego i mam nadzieję, że coraz więcej będzie wykonań tego utworu i rozpowszechnijmy to. Już ma prawie te tango 100 lat, także dajemy czadu, gramy to tango. Nic tu od siebie nie będę dodawał żadnych dostawek, tylko będzie bardziej pod akordeon. Niektóre rzeczy zostaną uproszczone, bo tutaj wiele rzeczy niepotrzebne jest na fortepian też. I na akordeon to przełożę, ale wszystkie te basowania, co jest w basach, jest coś naprawdę super. Włączę kawałek refrenu. Bardzo kruche są te nutki. Super to podejście jest, nie? Wszystko z oryginału. Tutaj jeszcze nie dopisałem basowania, bo szukam. Tutaj widać jest C, ale A w A-moll, A będzie w basie. Na razie połapałem tylko te szczegółowe nutki. Na razie połapałem tylko te ważne nutki, które się zmieniają. Za chwilę tam podopisuję i będzie to ekstra 10. tango. Czy to nie będzie 10. tango, będzie to 8. tango z 10 tang, tak? Bo mam tutaj właśnie listę przed sobą. Moi drodzy, jest 11 maja 2025. Działamy dalej z tangami. Bardzo ciekawe tango. Dużo paluchów do poprawy.
Serwus muzykanci, jutro jest 1 września, jest pierwsze szkolenie z tang na akordeonie, także dopiero wyrobiłem się we wrześniu, a właśnie montuję film i widziałem, że w kwietniu czy w marcu byłem przerażony, że już powinienem skończyć tą dziesiątkę tang. Jutro już jest 1 września, ale już jest wszystko gotowe. Złota dziesiątka czeka. Ekskluzywne nuty z drukarni dojechały. Nuty są zrobione, kurs czeka. Także potrwało to 9 miesięcy, a nie 3 miesiące. Ale mam nadzieję, że będziesz wiedzieć, dlaczego tak długo to trwało, jak już sobie aktywujesz kurs i zobaczysz, co tam w środku Cię czeka i dlaczego tyle trzeba było czekać.